Nasza krew zmiesza się na polu bitwy. Jestem na to za stary. Uff. Kiedyś to był ze mnie żwawy młodzian. Potrafię walczyć jak... Jest zimno i gonią mnie wilki. Pośpiesz się, bo wyzionę tu ducha. Co to za jegomość z kosą? Czemu na mnie wskazuje? Dlaczego jest z nim mój dziadek? Przysięgam ci lojalność. Siła i honor! Jak mogę ci pomóc? Wzywają mnie moi przodkowie. Ruszymy tą samą drogą. Moja siła jest twoją. W czym mogę ci pomóc? Zrobię co w mojej mocy. Znów jestem potrzebny. Spróbuję. Jeśli tak być musi, zrobię co mogę. Za Draenor! Krew za krew! Ku zwycięstwu!